Osobliwym jest przypadek Nick'a Heidfelda. To chyba jeden z najbardziej znanych kierowców Formuły jeden w Polsce. Przez lata był partnerem i rywalem Roberta Kubicy w B M W Sauber. Dla wielu kibiców nad Wisłą był czarnym charakterem i katalizatorem wszystkich frustracji. Wszystko zaczęło się w dwa tysiące szóstym roku w Japonii, gdy o ósme miejsce i jeden punkt walczyli ze sobą Heidfeld i Kubica.
Go and pass Heidfeld, go and pass Heidfeld.
No, proszę.
No, dostał zgodę, brawo.
Dostał Robert zgodę na wyprzedzenie Heidfelda.
No i o to chodziło. No i teraz będzie piękny.
Słyszeliście to Państwo wyraźnie.
Tak.
Heidfeld nie zamierzał puszczać Polaka, bo już wtedy wiedział, że czeka go ciężka batalia o miejsce i względy w B M W Sauber. Dla Nicka walka z młodym, ambitnym i szybszym kierowcą, jakim był Kubica, oznaczał powrót do najgorszych koszmarów. Konsekwentny, umiarkowanie szybki i nie do końca doceniony. Tak przez lata czuł się Niemiec. Pokonywał takich zespołowych kolegów jak Massa czy Raikkonen, ale to rywale szli dalej w swojej karierze. Zdobywali tytuły, wygrywali wyścigi, awansowali do lepszych teamów. Tymczasem Quick Nick co rusz musiał walczyć o swój byt w Formule jeden. Następną ciężką przeprawą przez kolejne lata miał być właśnie Robert Kubica. Kwestią czasu było, kiedy pojawią się napięcia.
Ale zostałem uderzony w tył bolidu przez mojego kolegę z zespołu.
Well, I, I guess if you ask Robert, he will see, say me. Uh, if you ask me, I say it was uh, Robert's mistake, just leaving no space at all. I'm quite sure that uh, with another guy from the field, it wouldn't have happened. But sometimes uh, beneath teammates, things that should be easier are harder.
No, ja mam tylko nadzieję, że zespół zacznie pracować trochę na, też na moją korzyść, ponieważ ostatnie trzy cztery miesiące e, chyba trochę przespaliśmy. Próbowali, zespół próbował e, e, pomóc e, Nickowi. E, no i trudno, chyba ten weekend pokazał, że jednak e, trzeba walczyć.
Żal miał również Heidfeld, bo według jego słów przepuścił Roberta w Kanadzie.
Robert jest teraz tuż, tuż za Nickiem Heidfeldem. Pierwszy zakręt po wewnętrznej. Robert Kubica atakuje opóźnione hamowanie i wyprzedza swojego kolegę z zespołu Fernando Alonso. Próbował tam także wykorzystać tę walkę kierowców B M W Sauber, ale pozostaje jednak za Nickiem Heidfeldem.
Robert, bravo, bravissimo, bravissimo. That's an historical win, Robert.
Jest przekonany, że pomógł zespołowi, ale i pozbawił się może jedynej szansy na zwycięstwo. W tym roku było niemal pewne, że wyścigi Formuły jeden obejrzy w telewizji. Jak na ironię losu, nieszczęśliwy wypadek Kubicy otworzył mu ponowną szansę. Dla niektórych kibiców w Polsce był to dodatkowy cios. Jednak decyzja szefów ekipy Lotus Renault jest bardziej niż słuszna. W tych trudnych dla zespołu chwilach potrzebny jest ktoś, kto zapewni rozwój bolidu i swym doświadczeniem pomoże.
A Heidfeld to potrafi. Mało kto pamięta, że przez lata wspólnej pracy Nicka z Robertem to Niemiec zdobył więcej punktów. Nie dlatego, że jest szybszym kierowcą, raczej dlatego, że jest niebywale konsekwentny. Jednak Heidfeld wciąż jest tylko zastępcą, pokazały to wczorajsze kwalifikacje.
Nick Heidfeld nie zakwalifikuje się do drugiej części czasówki. No po prostu katastrofa.
Dlatego zarówno zespół, jak i kibice odliczają dni do powrotu Kubicy.